Czy 10% w skali roku to dużo, czy mało? Odpowiedź to zależy. Jeżeli weźmiemy pod uwagę koszt kapitału zewnętrznego w postaci na przykład kredytu deweloperskiego versus twój własny kapitał, to może się okazać, że to jest całkiem spoko. Dlaczego? Weź pod uwagę, ile kosztuje cię wygenerowanie własnego kapitału. Przy założeniu, że potrzebujemy 1 000 000 złotych, to żeby zarobić 1 000 000 złotych, prowadząc chociażby działalność gospodarczą na 19% podatku liniowym, to wygenerowanie miliona kosztuje cię ponad 1 350 000 złotych. Weź pod uwagę, że płacisz najpierw podatek, później składkę zdrowotną, w międzyczasie jeszcze jakąś daniny solidarnościową i to, co ci na końcu zostaje, to jest właśnie twój wkład własny w projekt. Wygenerowanie takiego miliona złotych przykładowego będzie trwało kilka lat, być może nawet 5, 6, 10. Już abstrahując od wartości pieniądza w czasie i inflacji, gdzie te pieniądze będą zupełnie inne warte 5 lat temu, a zupełnie inaczej będą warte w dzisiejszym dniu. Kredyt ma to do siebie, że możesz go uzyskać szybko i możesz go uzyskać na dużo większą kwotę niż wygenerowanie własnego kapitału. A koszt tego finansowania jest dużo mniejszy realnie niż koszt własnego kapitału. Pozdrawiam, cześć.